Siemaneczko widzowie, dzisiaj wracamy z openingiem na CSGO Skins. Wasze oczywiście ulubione openingi się odbywają na tej stronce. Budżet startowy mamy nieco powyżej 4200, a dzisiaj spróbujemy naszymi skinkami aż dwukrotnie podwoić to, co tutaj mamy na start, żeby dropnąć jakiegoś skinka, takiego skinki do 8400, żeby tak się stało. Będziemy grali jakieś case battle, będziemy na bieżąco wszystko wymyślać, a ja przypominam, że z kodem DARKO macie plus 10%, 2 zł 10 groszy na start. Jest możliwość też wpłacania oczywiście w skinkach, klikając tutaj sobie, ten ekwipunek się chwilę musi załadować, ale już jest. Pamiętajcie też o codziennej darmowej skrzyneczce, którą właśnie sobie otworzymy. Jest w lewym górnym rogu stronki. Zobaczymy, czy dzisiaj może coś odda. Desert Storm, nic ciekawego, nic ciekawego. Ale na dole strony pamiętajcie, że są jeszcze dodatkowe 4 darmowe skrzyneczki i z tego CS2 case'a, jak już wiele razy wspominałem, komuś poleciała koska z moich widzów, także tu na pewno warto to otwierać. I przypominam o moich giveawayach, jak już jeżeli byście chcieli coś wpłacać, mam tutaj giveaway z minimalnym doładowaniem. Za 5 dyszek wpłacając macie z automatu wlotkę do wszystkich, ale są też giveawaye z minimalnym doładowaniem 10 zł, jeżeli byście mieli ochotę. Oczywiście przypominam, że cała zabawa 18+, także jeżeli jesteś młodszy, to nie jest to stronka dla ciebie. Dobrze, zaczynamy w takim razie, tak jak mówiłem, budżet 4200 i lecimy sobie powoli. Zobaczymy, jak to działa w ogóle. Najpierw dzisiaj sobie zaczniemy od Ammo Case'a, powiedzmy takiej bardziej skromniejszej batelki niż zwykle, żeby wyczuć, czy dzisiaj gramy pod underdoga bardziej, czy gramy pod standard. Łyczek wody oczywiście. No i, że ta MK jest taka droga, Moskwa, co jest ty? <clears throat> Ja, widzowie, jestem po całym weekendzie streamowania. Dzisiaj oczywiście kolejny streamek niedzielny, wieczorny, około godziny 23 rozpoczynamy. Dzisiaj rozdajemy też kostkę przy współpracy właśnie z CSGO Skinsem na moim streamku. I rozlosujemy dzisiaj o 23 skinki z odcinków na YouTubie z CSGO Skinsa, także bądźcie gotowi na streamku. No i co, i co, i tak to się skończy? No dobra, Ammo Case dzisiaj nie oddał. Widzę, że tu bardziej chyba pod underdoga. Ale teraz następną zrobimy pod standard. Troszkę nam ten budżet już zmalał. Więc żeby to podwoić, trzeba będzie naprawdę się postarać. Spróbujemy może duck case'y. Powiem wam, że dawno duck case'ów nie robiłem. Ale dwa duck case'y, tylko że je damy na koniec sobie, bo one są trochę droższe. A przed to damy sobie może czekolaty i rasty.
Pyk, pyk. I duck case'a jednego. Cyk. Dobra, i tak to spróbujemy zagrać. Taki klasyk, ale nie do końca. Zobaczymy, pod standard to zrobimy. Oczywiście liczymy, że Huntsman poleci, Shadow Daggery i Bayonet Lore. To jest takie minimum, co my chcemy z tej batelki, żeby była jasność. No damy bota Alexa, może to w tym tkwi problem. Zerkniemy, co tutaj się będzie działo. Bullet Queen, no gloczek ładny, ale czy zadowala mnie w tym momencie? Nie do końca. Nie do końca. A WP też nie do końca mnie zadowala w tym momencie. I Duck Case. Zobaczymy, jak Duck Case. Kurczę, no też ten Bullet Queen. On w ogóle jest w tych samych skrzynkach. Ten Bullet Queen jest w dwóch różnych skrzynkach. Ej, może jednak trzeba było pod tego underdoga tutaj łupać, co? I jeszcze rękawiczki poleciały. No nie mogę, no nie mogę. Oj, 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 oj. Ej, chyba trochę bardziej pokombinujemy. Chyba te jokery to nie jest dobry pomysł dzisiaj. Polecimy troszkę inaczej. Pójdę na te droższe skrzynki, ale zboostujemy sobie je. Beast Case'ów dawno nie otwierałem. Może te skrzynki, których właśnie dawno nie używałem. Lunar Case'y. I polecimy sobie za 1344 pod wygraną, pod wygraną. Dwa razy przegraliśmy. Do trzech razy sztuka. Jest takie powiedzenie, coś kojarzę. Więc spróbujemy sobie w ten sposób polecieć. No i co to jest? Hyper Bestia. Oj, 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 oj. Miałem czutkę. Hyper Bestia Factory New 8 stów. Do tego Hyper Bestia 5.7 260 Ziko. No jest dominacja. Uuu, ten gloczek też drogi. I player 2 MK dla niego. Rękawiczki dla nas obu. Nie no, widzowie, kurde, miałem tutaj czuteczkę straszną. Do tego jeszcze Zeusik na końcu. A dla mnie AWP i to jeszcze Factory New. I zobaczcie sobie, jak jedną batelką wróciliśmy. Trzeba mieć po prostu dobry pomysł. Trzeba mieć po prostu dobry pomysł. W tym momencie 5700. Zobaczcie, że kurczę, wszystko było do przegrania tutaj na start. Ale finalnie wróciliśmy. Ja bym teraz kolejną jeszcze pod underdoga łupnął. Walniemy sobie pod underdoga. I myślę, że to jest czas na ninja case'y. Że to jest najwyższa pora na ninja case'y, więc dajemy sobie tak. I robimy taką batelkę za 3300. 3300. Myślę, że to będzie bardziej ryzykowna taka. Od niej będzie zależała tutaj, myślę, finalna wersja naszego budżetu w tym odcinku. Ale zobaczymy. Ja mam czutkę, że gdzieś ten underdog może tutaj być. Może się tutaj pojawić. I takie rękawiczki lecą dla mnie. I takie rękawiczki lecą dla mnie. I jeszcze kałach Redline. Jasny gwint. No oddawaj coś dla niego. Dobra, są też rękawiczki dla niego. Trochę tańsze, bo Battle Skirt. Ale jesteśmy jeszcze w grze.
A WP Onitaji dla mnie. No nie, no nie. Musiałbym mu znowu te rękawiczki polecieć. Ale chyba to jest po zawodach. Chyba to jest po zawodach. Chyba że te rękawiczki na koniec. Nie wiem, czy te skrzynki w ogóle mogą dropnąć. No widzowie, czuję się lekko oszukany. Miał tutaj wejść underdog, nie wszedł. No dobrze, no dobrze, ja to przyjmuję na klatę. Mamy te 2400 i myślę, że dobijemy sobie troszkę ze sklepu tych punktów. Czekajcie. Case Battle. Przechodzimy sobie za punkty, za batelki. I co my tu możemy kupić? Kupuję sobie bajoneta i kupuję sobie te rękawiczki. Dodajemy to do budżetu. Wracamy na 4300 i ja myślę, że to jest dobry moment, żeby teraz walnąć jeszcze jednego all-in pod underdoga. Myślę, że w końcu najwyższa pora na underdoga. Tylko teraz pytanie, jakie skrzyneczki? Winter case'y za drogie. Może polecimy tą techniką, że dajemy na buście skrzyneczki i polecimy sobie na przykład w ten sposób, że damy sobie Golden Volta, Vaporwave'a, Anarchy Case'a, Lunar Luxuriusa, Royalka. Howl mi starczy? Nie starcza mi na Howla. No i tego Dangerka, do tego dorzucimy sobie jeszcze jedną skrzyneczkę. Tak, jeszcze Vaporwave'a na koniec. Mamy te ostatnie skrzyneczki, mam nadzieję, z których będzie przeciwnikowi mojemu dobrze drobiło. 7 skrzyneczek, szczęśliwa liczba. Dajemy underdoga i trzymamy kciuki, żeby to weszło. Dajemy bota Emily. Niech Emily mnie dzisiaj, niech tu mnie pokona na koniec tego odcinka. I to tak bardzo dobrą przewagą. No niestety, kałach pamiątka dla mnie na start. I to Factory New, on kosztuje aż 1100, jasny gwint. Zostajemy na chwilę w tyle, mam nadzieję, że to jest tylko na chwilkę. Dobra, poleciały mu duct tape'y, ale te duct tape'y nie są aż tyle warte. Luxurious Case, z tego może dropnąć. I dropnął print streamek dla mnie. Dziękuję bardzo za 1700 zł. Print streamek Minimal Wear. Do tego jeszcze mamy tutaj Tiger Tooth, Shadow Daggery. Dzięki wielkie. I z Danger Case'a nic ciekawego. Vaporwave na koniec. Ty, jakiś ładny 5-7 poleciał. Ale widzicie, widzowie, źle dzisiaj tutaj wybrałem sobie. Powinniśmy grać pod standardowe batelki, ja wybrałem underdoga, więc jeszcze wam pokażę, co dzisiaj jest na giveaway oczywiście. A dzisiaj zostawcie sub, like i comment, żeby wygrać właśnie takiego uspika Traitor Field Tested. A jeżeli ktoś oglądał całość, to oczywiście zapraszam na streamka i kto pierwszy napisze dzisiaj hulajnoga na czacie, ten będzie mógł wybrać sobie jedną osobę, którą stimeoutuje na 10 minut. Także taki mały spisek pod koniec filmiku. Ja pozdrawiam i widzimy się na streamku. I kod Darko, pamiętajcie.